Technik napraw łopat turbiny wiatrowej z dostępem linowym zajmuje się pracami takimi jak przypinanie kabli, prace porządkowe, podłączenia elektryczne, wykonywanie pomiarów, prace spawalnicze, naprawa łopat, inspekcje i przeglądy techniczne. Dostęp linowy polega na dostaniu się do trudno dostępnych miejsc turbiny wiatrowej za pomocą specjalistycznych lin i bez wykorzystywania sprzętu asekuracyjnego. Uszkodzenia łopat zewnętrznej strony wieży czy w strefie pod gondolą muszą być na bieżąco naprawiane, a dostęp do nich jest utrudniony. Dlatego specjalista z dostępem linowym jest kluczowym członkiem zespołu na każdej morskiej farmie wiatrowej. W zawodzie wymagane jest wykształcenie średnie, technikum bądź zasadnicze zawodowe na kierunkach technicznych. Bardzo ważne w tym zawodzie są kursy i szkolenia. Najczęściej wymagane są szkolenia G W O, czyli kursy według standardów Global Wind Organisation, które uczą podstaw zasad pracy i bezpieczeństwa na terenach nadmorskich, IRATA, kurs Międzynarodowego Branżowego Stowarzyszenia Techników Dostępu Linowego. Certyfikat ten potwierdza znajomość technik bezpiecznego i skutecznego poruszania się na linach. Certyfikat N D T, wydawany przez Urząd Dozoru Technicznego, potwierdza umiejętność przeprowadzania badań nieniszczących. Blade Repair. Szkolenie z zakresu napraw łopat w przemyśle wiatrowym. W zawodzie tym wymagane są następujące umiejętności i kompetencje: sprawność fizyczna, zdolności manualne, precyzja, odporność na stres, umiejętności obsługiwania elektronarzędzi, znajomość języka angielskiego na poziomie podstawowym. Technik napraw łopat turbiny wiatrowej na co dzień wypełnia następujące obowiązki: identyfikacja i naprawa uszkodzeń na łopatach turbin, konserwacja łopat, przygotowywanie sprzętu wysokościowego, tworzenie raportów z przeprowadzonych diagnoz i prac, uruchamianie turbin wiatrowych po ich naprawie, przeprowadzanie regularnych przeglądów, przestrzeganie zasad B H P.
W zawodzie tym można spełniać wiele różnych funkcji. W przypadku aspektu dostępu linowego etapy kariery wyglądają następująco. Poziom pierwszy. Technik dostępu linowego. Posiada podstawową wiedzę z zakresu technik poruszania się na linach i bezpieczeństwa w pracy. Pracuje pod nadzorem specjalisty na wyższym poziomie. Poziom drugi. Specjalista dostępu linowego. Posiada szeroką wiedzę z zakresu dostępu linowego i ratownictwa. Działania wykonuje pod nadzorem specjalisty poziomu trzeciego. Poziom trzeci. Superwizor dostępu linowego. Bierze na siebie pełną odpowiedzialność za przeprowadzanie prac oraz podlegających mu pracowników. Posiada kompleksową wiedzę na temat zaawansowanych technik ratowniczych i przepisów prawnych. W aspekcie naprawy łopat można pełnić funkcję pomocnika, który pomaga technikowi wykonującemu naprawy, przygotowuje niezbędne narzędzia i środki chemiczne, specjalisty, który przeprowadza szeroki wachlarz procedur i ma doświadczenie w skomplikowanych naprawach łopat. Największym wyzwaniem w zawodzie są trudne warunki pracy. Praca na wysokości, wymagająca fizycznie, czasem w niekorzystnych warunkach pogodowych. Zawód technika napraw łopat turbiny wiatrowej jest ekscytującą i przyszłościową drogą zawodową w branży offshore. Specjalista ten umożliwia bezpieczne i efektywne funkcjonowanie na farmie wiatrowej. Wybierając ten zawód, przyczyniasz się do rozwoju morskiej energetyki wiatrowej w Polsce.